Tego, co ja tu robię, witam wszystkich, to chyba jeszcze na YouTubie nie było. Tak, chwastownik i gorczyca. Jadę chwastownikiem w gorczycy i widzę, że wielkiej krzywdy jej to nie robi. Oczywiście ostrożeńką ani tyle, ale to nie o to chodzi. Chodzi tutaj wiadomo, tam czasem się trafi wyrwana, ale patrzę z tego, to większość jest przeżyło. Tu i tak obsada jest trochę za duża, więc o, tutaj był dołek, to chwastu też w ogóle nie ruszyło, ale tutaj chwaściki są wyrwane i myślę, że one powinny wyschnąć. Tak jak tutaj. Może nie wszystkie, ale ona jeszcze mogłaby być troszkę większa na ten zabieg. Ale tu jestem z chwastownikiem, to myślę przyjadę. Potem najwyżej będę myślał co dalej. Na pewno to jej pomoże, bo na powietrzu trochę ziemia, ziemia jest bardzo zbita, jak tu widać. Dlatego jadę delikatniutko chwastowniczkiem i widzę, że to się ziemia ładnie napowietrza, a jadę powoli, powoli. Z tego względu, żeby nie powyrywać tej gorczycy. Może to będzie kiedyś, o, ta jest wyrwana, ale może to będzie kiedyś nauczka na rzepak. Ale zobaczymy, czy się odważę posiać rzepak metodami ekologicznymi. Ta gorczyca niekoniecznie, to wszystko jest, żyje. Nie musi być ekologicznie, ale chcę się po prostu nauczyć, zobaczyć. No, chwasty też niektóre przeżyły, ale niektóre nie. Także ten jest wyrwany, ten chyba żyje, ten wyrwany, ten wyrwany. Także to jest tak, pasowałoby to może lepiej, ale się boję o tą gorczycę, żeby jej nie skrzywdzić. Więc tak tylko delikatniutko jadę. Nic, jedziemy dalej. A co tam się odbywa? Nie wiem, czy widać. Powiem później. A co tu się na tym polu robi? Co to może być? Owies rośnie. O, widać ziarenko. A ktoś tu jeszcze jeździ i sieje. O co to chodzi? Oj, wieje wiaterek. Robimy wsiewkę. Wsiewka nostrzyka w owies. Widać, że chwaściorki już trochę rosną. I to mamy za zadanie wyniszczyć te chwaściorki i siać nostrzyk. Tutaj tata jeździ z siewnikiem i sieje. A ja za chwilę pojadę na szagę, czyli na ukos, i to zaciągnę chwastownikiem. Tutaj jakieś było nierówności, to powinno być widać ziarenka. Tylko znaleźć ziarenko nostrzyku.
Tu chyba jest, nie widzę, znikło. Tu co by się obukowało, to jest. A to, które wyglądają jak ziemia, o, w kolorze ziemi to nawet jak leży na wierzchu, to ciężko znaleźć, a już w środku to w ogóle nie ma o czym mówić. Także norma wysiewu to około 20 kg na hektar. Kończę na razie. Także jak mówiłem, norma około 20 kg, może troszkę więcej, może troszkę mniej. A z tego się nie strzela, jak to mówią. Chwasty tu są, znaczy rośliny towarzyszącej. Zobaczymy, jak po chwastowniku to będzie wyglądać. Owies już ma dobre 3 listki. Także myślę, że go troszkę to wychodzi chwastnica prawdopodobnie. Tu jest trochę gryki. Pokrzywa głucha tak zwana. No, są różne. Dziki rzepak, ten rzodkość szerzopa. Ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało po chwastowniku. Na razie siewy się odbywają. Owies. A to jest to pole, które pokazywałem na eksperymenty ekologiczne. Rozmawiałem wczoraj z kolegą, mój nie pamięta, kiedy tu ostatni raz nawóz był dawany. No, czyli takie pole fajne. Trochę było chemii niestety dane, ale to nic. Tutaj trochę jest przywalone, ale myślę, że to nic się nie stanie. Nawet jak przyjadę drugi raz na szagę, to nic temu krzywdy się nie powinno wiele owieskowi dziać. I sam jestem ciekawy, jak to wyjdzie mi ta wsiewka, bo jest dość późno. Aczkolwiek faza rozwojowa owsa jest jeszcze mała. Tu pole się jak najbardziej domaga rekultywacji poprzez regeneracji, poprzez... Właśnie, o, widać nasionka leżą. Tu jest nasionko, tu jest obukowane, tu jest normalne. Tutaj też jest. Także nasionka są. Aby taka obsada była nostrzyka, to aż za gęsto. Pole się domaga regeneracji, bo tutaj była ziemia kiedyś zbierana i tu jest taka glina. Także gryka wyszła tak jak wyszła, średnio. Ale owies może wyjdzie lepiej, zobaczymy. A potem nostrzyk zostanie i po nostrzyku już powinno być stanowisko o niebo lepsze. Na razie nie wiem co więcej powiedzieć, więc kończę. Bo jak nie ma o czym mówić, to po co gadać bez sensu. Jeszcze może coś dogram dzisiaj, też ciekawego. Jak będzie jeszcze chwilkę czasu. Także przepraszam, dzisiaj taki dzień dość nieoczywisty, ciekawy. Już mam raz przejechane i zsiadłem zobaczyć, jak to wygląda, czy trzeba drugi raz jechać jeszcze po długości, czy już wystarczy. Ale widzę, że chwasty w większości są powyrywane. Tutaj to nawet za głęboko poszło. Nie wiem czy, ale owies powinien wyjść.
Tak, widzę, że owies żyje, powinien wyjść. Chwasty też są zagrzebane, ale może nie wyjdą, zobaczymy. Takie duże chwaściorki to jest problem. No ale tu widzę, że nawet te duże powyrywane są. Nie wszystkie, ale może by to jeszcze raz przejechał. Bo te się trzymają dobrze. Tak właśnie się zastanawiam. Tutaj taka góreczka była, no to nie ma nic. Ale czyżby na pewno coś tam pod spodem owsa jest. Właśnie nie wiem, czy tu nie przejechać jeszcze raz po długości teraz. Czy to nie będzie za mocno znowu. Bo tu też trochę owsa się wyrwało. Chwastów trochę się powyrywało. I nie wiem właśnie, co tu na ten temat zrobić. Jak nie wiem, co zrobić, to pewnie zostawię. Małe chwaściorki są powyrywane. W większości. Chociaż nie wszystkie, kurczę, może by faktycznie to przejechał. Chyba jednak przyjadę jeszcze raz. Może troszkę wolniej po długości. Stanęło na tym, że połówkę przejechałem jeszcze po długości, a drugą połówkę zostawiłem, bo no nie mam sumienia. Tak niszczyć owsa. A taki był ładny. I tak go zniszczył niedobry rolnik. Także dotąd jest przejechany jeszcze po długości. Tutaj jest tylko na szarze przejechany raz. Zobaczymy, gdzie będzie fajniejszy owies, gdzie będzie mniej roślin towarzyszących. Człowiek się uczy. Dobra. To może coś się nauczy. Jeszcze tutaj pokażę, bo jestem... O, jaka ładna wyczka. Fajna. Jestem na życie krzyca. I tego chyba jeszcze nie było na polskim YouTubie. Wsiewka. Wsiewkę? Co my tu mamy? Już to pokazuję i objaśniam. Tutaj mamy wsiany nostrzyk w żyto krzyca. A dodatkowo, co to za nasionka tu leżą? A co to jest? Mówię jak Piotr z Biofarmy Kolin. Co to jest? Tego jeszcze nie grali, prawda? To tutaj też takie nasionko. Saradela. Tak. Mam taki na próbę na połowie pola. Wsiałem w żyto, z wsiewką nostrzyka jeszcze saradelę.
A dlaczego taka kombinacja? Bo po pierwsze ja jestem kombinator i lubię kombinować. <laughs> To główny powód, ale tu ładnie nostrzyk gęsto powschodzi. Kurczę, aby taki był, to by było super. Dobra, do tematu. W pierwszym roku nostrzyk, on się prawie nie rozwija. Jest taki anemiczny, mały, on buduje korzeń. Części nadziemnej naprawdę ma mało i ta część nadziemna jest brzydka, kiepska i w ogóle. I też zostawia miejsca dużo dla innych roślin chwastowatych, bo on się jesienią nie śpieszy po żniwach. Tak samo jak i przed żniwami on się nie śpieszy. No on tylko żeby złapać, żeby korzeń zrobić i tak dalej. O, widzimy. No to był wysiany oho, ho, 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 nie wiadomo kiedy. A cofnijcie się w filmach, no to dopiero wypuszcza taki mały listeczek. I żeby to pole tak bardzo nie ugorzało i żeby fajnie jeszcze więcej azotu ściągnąć na to pole, to właśnie taki plan jest, żeby po żniwach, oczywiście wsiewka, mam nadzieję, że ta saradela się załapie, bo no rosy są i tak dalej, ona jest taką półpustynną rośliną, to dużo wilgoci nie potrzebuje, wiadomo, tu już niczym nie pojadę w takim życiu, żadnym chwastownikiem, niczym, niczym, bo i bym wyniszczył żyto i bym wyniszczył ten nostrzyk. Dlatego tylko tak po wierzchu porzucane i mam nadzieję, że się załapie i w pierwszym roku będzie saradela miała za zadanie właśnie budować część nadziemną trochę, żeby i osłonić to pole przed innymi chwastami, bo to po żniwach nostrzyk tego nie potrafi. I trochę jeszcze więcej azotu ściągnąć i taki mulczyk zrobić właśnie fajny. I w zimie mam nadzieję, że to przymarznie, a i na wiosnę będzie tutaj rósł sobie nostrzyk sam. Także taka podwójna wsiewka. Sam jestem ciekawy, jak to wyjdzie. Ale jak to mówią, kto nie próbuje, ten nie traci. <laughs> Tak, kto nie próbuje, szampana nie pije. Żeby ten rok był taki fajny. O, już oprzędziaki go gryzą. Kurczę, to są diabły. Te robaki, co gryzą nostrzyk, to są oprzędziaki, coś takiego. Czy oprzędziki. Nie, ale i tak obsada jest. Mam nadzieję, gdyby przepatrywało, to by było fajnie, obsada by była, bo jednak na tym nostrzyku, co zostawiłem, pokażę wam którymś razem, no nie ma obsady. Jest mizerny, kiepski. Obsady prawie nie ma. Zostawię, bo zostawię. Znaczy, rośliny pojedyncze są ładne, ale za mało obsada. Tam tylko inne rośliny, chwaściorki rosną. Wygląda to jak ugór, ale trudno, zostawię. A żytko, jak to żytko, coraz ładniejsze się robi.
Tylko jeszcze trzeba wpaść i ten kąkol wyzbierać. Chociaż nie ma go zbyt wiele. Tak chodzę. Chodzę i szukam. Może tu jak filmiki nagrywałem, to go wyzbierałem. Ale nie ma za wiele tego kąkolu. No, tu jest takie ładne żyteczko. Już powyżej kolan. Wypuszcza chyba liść flagowy. To będzie chyba flagówka. No, w sumie 15 maja za niedługo, za 2 tygodnie, a święta Zofia kłosy rozwija, chociaż. Czy ja dobrze widzę? Zgupło? Pierwszy kłosek wychodzi. Ciekawe, czy to jest krzyca, czy inne żyto jakieś? Może i krzyca. Pierwszy kłosek! Hurra! A tu jest najładniejszy. Tu jest najpiękniejszy, ale patrzę, czy jest nostrzyk. Nostrzyk też jest. Oczywiście nie chcę wyostrzyć. O, też. Oj, listek. Też nostrzyk jest. Dobra. Także mniej więcej do połowy jest wsiewka podwójna, a na całości jest wsiewka pojedyncza. No i tyle. Żegnam się z Wami tym akcentem. Dzisiaj taki dzień pod znakiem wsiewek. Zapraszam wszystkich oczywiście do komentowania i do krytykowania mnie. Proszę bardzo, ja na krytykę jestem otwarty, bo też nie jestem idealny i dużo błędów popełniam. O, tu na przykład takie żyto mizerne mam. Ja mam wszędzie ładnego. Tu takie mizerocha. Także śmiało. Nie krępujcie się, tylko krytykujcie. Chętnie właśnie usłyszę krytykę być może ludzi mądrzejszych ode mnie i może coś z tego sobie wyciągnę. Dobra, dzięki i życzę wszystkim miłego dnia.